Cześć, to jest Stefan Zdrapka. Dzisiaj dostałem prezent od babci i mam tutaj, no tutaj napisane dwadzieścia lat zdrapek. Jeszcze takiej koperty nigdy nie miałem, no to będzie do kolekcji. Jakby taka była koperta z jakby taki duży prezencik. Tak wygląda stąd. Napisane to jest Lotto. I za chwilę zobaczymy, jakie to są zdrapeczki. Będę zdrapał moim drapakiem, no, czyli drapak, to jest napisane Stefan Zdrapka. Taki mój fajny drapaczek. Wczoraj też nagrałem premierę zdrapki James Bond, ale no tak się źle nagrało, że nie mogę aż wstawić, a tam było zero złotych. <laughs> A zobaczymy, co dzisiaj będzie, może coś się trafi. No to chyba możemy już otwierać i pozdrawiam babcię. No to patrzymy, mamy tutaj moją zdrapeczkę, co zawsze robię ją od samej premiery Neonowej siedem, jest bardzo ładna, w światełku tu się fajnie świeci, taka jakby można powiedzieć dyskoteka. Na żywo tym lepiej wygląda. I kolejny gadżet z Lotto, taka gopaska na zdrapeczki z różami i napisane z, z zdrapki, dlatego wiedziałem, że to jest z Lotto. I jak tu mamy kwiatuszki, chciałem od razu powiedzieć, że jak chcecie kolej, drugi chyba film, film, filmik na pewno z cyklu z, z roślinami, no to napiszcie w komentarzach, że chcecie i jaki filmik, o, o czym, czy jak wsadzać na przykład jakąś da, da, da roślinę przesadzać, napiszcie w komentarzach. Ja wybiorę jedno najciekawsze i takie nagram. No to naprawdę doradzę napisać, bo będzie naprawdę fajny odcinek, tak jak było, było z Hamedorą. Mam też kol-, kolejne fajne rośliny, no to możecie pisać propozycje. I mamy tutaj neonowy siedem, W, w, wróćmy do prezentu. I moje siedem siedem. Chyba na początku sobie zdrapę może moje siedem siedem. Albo nawet, nie, na początku zdrapę neonowe siedem, no to bierzemy się do drapingu. Bardziej do zdrapywania. Ale to chyba to samo, tak mi się wydaje. To zaczynamy. No to zaczynam zdrapać. Tu jest ta y, koperta z grużą. Niech sobie tutaj, tutaj stoi. Mam nadzieję, że wam, że nie będzie to przeszkadzało. Ale może trochę przesunę, albo nie wiem. Dobra. Chyba zaczynam zdrapywać zdrapeczkę. Tutaj jak każdy wie, trzeba znaleźć siedem. A mamy tutaj sześć, y, raczej nie siedem. Nie, no tak, siedem. cztery. Czy będzie siódemka? dziewięć jest, ajdź. Coś tu tak widzę. Okej, patrzymy dalej. Ósemka. Dwa. Trzy.
pięć, cztery, dziewięć i sześć, czyli ta zdrapeczka niestety jest przegrana. Ale mówi się niestety. I zostało jeszcze nam no, nowe siedem. Moje siedem, siedem, co ja gadam? Trzeba znaleźć gwiazdkę, mamy kwiatuszka. Aj, szkoda. No to patrzymy, zdrapuję. Może teraz tak się zdrapię, o. Patrzymy, mamy tutaj trzynaście, dwadzieścia trzy. I ten filmik nagrywam w sobotę i wstawię w sobotę, go, go od razu po nagrywaniu, go od razu zmontuję i wstawię. Mamy trzynaście, dwadzieścia trzy, dziewięć, dwadzieścia dwa. Pa, zobaczymy co będzie, może będzie fajna jakaś wygrana. Mamy, jest coś na zero? Nie, niestety nie. Okej. I mamy wygraną. Wow, ale fajnie. Może zobaczmy od, od razu. I to jest pięć złotych. Jestem bardzo zadowolony, że mamy wygraną. Na dwadzieścia jest coś, ale mamy dwa, dwadzieścia, czyli nie ma. Mamy dziewięć i jest pięć złotych, czyli już dyszka mamy zwrócone za tamtą, za tamtą zdrapeczkę. Wow! Fajnie, że jest wygrana. trzynaście mamy i kolejna wygrana. Mamy piętnaście złotych. Wow! Czternastki nie ma. dwadzieścia trzy mamy i mamy dwadzieścia złotych. Jak? Ale to jest i dwadzieścia dwa? dwadzieścia pięć złotych mamy. I szesnaście jest zwrot. Bardzo dziękuję za prezencik, od razu mówię, bo mamy aż dwadzieścia pięć złotych. Wygrywa siódemka, dziewiątka też wygrywa, trzynastka, dwudziesta, dwadzieścia trzy i dwadzieścia dwa. No, ta przegrana, ale mamy dwadzieścia pięć złotych, czyli na plusie jestem, no na plusie jestem dwadzieścia pięć złotych, bo dostałem, ale jak liczymy te zdrapeczki, to było wydane dziesięć, czyli piętnaście złotych, można powiedzieć, że na plusie. Kiedy zobaczyłem tę siódemkę, myślałem, że będzie tylko je-, jedna wygrana, a tu się trafiło aż dwadzieścia pięć złotych. Wow. <laughs> Chyba tą siódemkę wezmę na miniaturkę, bo naprawdę jest genialne. Który to jest stopień wygrywający? Czwarty. Nie, dobrze mówię?
Chyba coś pomyliłem. To jest siódmy stopień. Okej. Okay. Dobra, dobra. Przejdźmy dalej. Chyba za chwilę sobie zdrapię tą zdrapkę do końca, bo a tutaj też ją do końca zdrapię, bo mamy aż, jak tutaj widzicie, dwadzieścia pięć złotych. To bardzo dobrze wylosowane, a jest numer, który, bo na nie patrzyłem. Aha, zero trzy. Okej. Taki pojed-, no, na początku mo-, paczki musiał być numer. Czy kiedyś mi się trafiło y, taka wygrana, czyli dwadzieścia pięć złotych, to za bardzo nie kojarzę. Możecie napisać komentarze, komentarze y, w komentarzach, że czy była taka wygrana, bo ja szczerze nie pamiętam. Ale naprawdę to jest coś niebywałego, że no jest dwadzieścia pięć złotych. Czyli już mam naprawdę dużo. Yy, kolejny raczej już raz wygrałem w tej zdrapeczce taką wygraną. Parę razy po piętnaście. Chyba ta zdrapeczka będzie częściej przeze mnie kupowana, tak mi się wydaje. Yy, co jeszcze mogę powiedzieć? Że już ją do końca zdrapałem. I jeszcze wrócimy do tematu o z roślinami. Koniecznie napiszcie w komentarzach, jaki chcecie od, y, odcinek z roślinami, jak nawet chcecie. Ym, ja bym bardzo chciała nagrać, no to, no to jak no, też chcecie, to napiszcie, że tak. I jaki odcinek? Mamy na przykład, może być cykl na przykład z sadzeniem jakichś no teraz no, roślin, co teraz na przykład sadzimy, co pikujemy. Jest teraz bardzo interesuj- dużo interesujących rzeczy. Co jeszcze mogę powie- ja, ja powiedzieć o no, tym cyklu z roślinami? Już no jed, jeden raz był. A co chcecie? Boże, no ja nie, nie wiem, czy za bardzo czy z was ktoś lubi rośliny, ale jak tak, no, no to mo, możecie napisać, je, jakie roślinie, roślinie byście chcieli się dowiedzieć, a albo y, na przykład chcecie mieć, ja, ja wiem, czy na balkonie, czy w ogrodzie pomidory i na przykład jak, je, jak je sadzić. Y, jak je pikować, no, no, no to koniecznie, koniecznie napiszcie. Postaram się jak najszybciej ten odcinek nagrać. Vloga na razie no za bardzo nie mam czasu, kiedy nagrywać, ale bym bardzo chciał. Mogę też wam, y, bo, mogę też nagrać z, z roślinami, na przykład o cebulkowych roślinach. No to jak chcecie, to napiszcie w komentarzach.
Mam nadzieję, że ktoś napisze. I też, o, też bardzo wa- ważna rzecz. Przepraszam, że no, kiedy wy pisa- piszecie, to na przykład po dwóch dniach dopiero daję serduszka, ale no też nie mam za bardzo czasu tego ro- gro- robić, ale na sto procent dam to serduszko. I co jeszcze mogę powiedzieć o roślinach? Też mogę na przykład w Biedronce kupić na róże y, takie, jak to powiedzieć, że w kokonie takim. No to jak chcecie, to też możecie zaproponować, bo ja za bardzo róż nie, nie lubię, ale głównie by bardzo ład, ładnie wyglądała, co by była co rok większa i większa, to możecie też no napisać. No to po prostu piszcie, co byście chcieli się dowiedzieć, dowiedzieć. Będę bardzo dokładnie mówił o każdej roślinie, której byście chcieli, albo kiedy wsadzam, jak wsadzać, bo wydaje się wsadzanie łatwe, ale można też dodać do wsadzania różnych rzeczy, tak? Z nawożeniem mogę też powiedzieć coś. No to chyba już koniec tego odcinka. To dajcie lajka w górę. Mam nadzieję, że będzie dużo lajków w górę. Ja czekam na komentarze, które będziecie pisać o roślinach. Mam nadzieję, że od razu kiedy wstawię ten film, to będzie już jakiś komentarz z, no, co mam nagrać z, z roślin. Ym, trochę się nagadałem, ale bardzo chcę kolejny filmik na, nagrać i żeby ta seria była głębiej, częściej. Tu mamy takie piękne no, róże. To jest chyba nasza zdrapeczka. Będzie koronacja, bo jest duża wygrana. jedenaście i mam tutaj napisane, że jedenaście i osiem minut trwa ten film. To na, to dajcie lajka w górę. Subskrypcję tu się chyba wam wyświetli, mi się wydaje. Tutaj, jak nie zapomnę. O, tutaj widzicie, taki znak subskrybuj. Like w górę. I koniecznie napiszcie w komentarzach. No to papatki. Ale o, też jeszcze jakaś ważna rzecz o tym roślinkach przed chwilą mi, no, yy, dobry pomysł, że kiedy się uzbiera tych pomysłów, to mogę wylosować je, jeden, taki, na przykład, nie, nie wiem, na kole fortuny czy coś, albo w numerkach. A albo, że po prostu, który będzie najlepszy. No, no to możecie też to napisać w komentarzach. To już naprawdę, co ja teraz wiem, klasku klas chyba. To napiszcie w komentarzach, dajcie lajka w górę, subskrypcję, papatki.